Nie?
Nie, co to?
No dobra. Nie?
To jest już normalnie skreślamy niech ludziom.
No to dobrze, robimy tak, jak robiliśmy, zobaczymy co. Bo przecież jak głosują na tabletach, nie? Ja już pytałam w innych gminach, no, że
Lepiej podnieść rękę.
Moment, moment.
nie, nie możemy, bo nie ma, tak.
Ja.
No, że ma tak jak my, bo też nie mają elektronicznie.
Agata, pani Agata.
A jak na zagłosują, to też nie mogą.
Już się nagrywa.
Dzień dobry Państwu. Witam na dzisiejszej sesji. 8 marca 2020 rok, 18. sesja nadzwyczajna. Na dzisiejszej sesji witam pana wójta gminy Dynów, Wojciecha Piecha, zastępcę Wiesława Walata, panią sekretarz Zofię Kalawską, szefową biura do spraw rady, panią Agatę Pyrę. Witam wszystkich radnych gminy Dynów. Stwierdzam, że dzisiejsze głosowanie będzie prawomocne. Zgodnie z listą obecności 13 radnych obecnych na dzisiejszej sesji. 12, przepraszam, 12. Porządek obrad dzisiejszej sesji został radnym dostarczony i postaramy się zgodnie z porządkiem prowadzić sesję. Jak powiedziałem na początku, jest to sesja nadzwyczajna. Wpłynęło do przewodniczącego Rady Gminy Dynów pismo pana wójta gminy o zwołanie tej sesji. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Urzędowy z 2019 roku, pozycja 506, wójt gminy Dynów wnioskuje o zwołanie sesji nadzwyczajnej w terminie ustawowym. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwały w sprawie wniesienia zażalenia do ministra edukacji narodowej na postanowienie podkarpackiego kuratora oświaty w sprawie negatywnej opinii zamiaru przekształcenia szkoły podstawowej w Ulanicy o charakterze organizacyjnej klas 1-8 z oddziałem przedszkolnym z siedzibą Ulanica 28 36 065 Dynów na szkołę podstawową w Ulanicy o strukturze organizacyjnej klas 1-3 z oddziałem przedszkolnym. Porządek obrad nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dynów stanowi załącznik do niniejszego wniosku.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania, czy nie? Nie widzę. Przystępujemy do następnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie wniesienia zażalenia do ministra edukacji narodowej na postanowienie podkarpackiego kuratora oświaty w sprawie negatywnej opinii zamiaru przekształcenia szkoły podstawowej w Ulanicy o charakterze organizacyjnej klas 1-8 z oddziałem przedszkolnym z siedzibą Ulanica 28 36 065 Dynów w szkołę podstawową w Ulanicy o strukturze organizacyjnej klas 1-3 z oddziałem przedszkolnym. Czy są pytania co do tego wniosku?
Ja mam pytanie.
Projektu uchwały? Proszę bardzo.
Ja mam pytanie tylko o dalszą procedurę, bo tutaj jest, mając na uwadze powyższe, wnoszę o uchylenie przedmiotowego postanowienia podkarpackiego kuratora i przekazanie sprawy ponownie do rozpoznania podkarpackiemu kuratorowi oświaty. I co w sytuacji, gdy minister edukacji narodowej uchyli, przekaże z powrotem i kurator znów zakwestionuje. Wyda decyzję negatywną, no bo takie ma prawo. Zgodnie z prawem nie ma, czy to zamyka drogę po prostu już wtedy?
Proszę bardzo, panie wójcie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tutaj przede wszystkim za pośrednictwem kuratora oświaty odwołujemy się do ministra edukacji narodowej. I tutaj będzie zależeć, jaka będzie decyzja ministra. Jeżeli będzie to decyzja pozytywna, to przystąpimy też do reorganizacji. Jeżeli będzie decyzja negatywna, to wiadomo, jest to zablokowane. Tutaj wiążąca decyzja jest w Ministerstwie Edukacji Narodowej w tym momencie.
Czy jest to jasne? Czyli czekamy z tego, czekamy na decyzję ministra.
Dla mnie to tak. Dobrze, dla mnie to już jasne.
Kto jeszcze może z Państwa radnych? Nie ma. Proszę, przystępujemy do głosowania.
Uchwałę Rady Gminy Dynów z dnia 18 marca 2020 roku. Uchwała w sprawie wniesienia zażalenia do ministra Edukacji Narodowej na postanowienie Podkarpackiego Kuratora Oświaty w sprawie negatywnej opinii zamiaru przekształcenia Szkoły Podstawowej w Ulanicy o strukturze organizacyjnej klas 1-8 z oddziałem przedszkolnym z siedzibą Ulanica 28 36 065 Dynów w Szkołę Podstawową w Ulanicy o strukturze organizacyjnej klas 1-3 z oddziałem przedszkolnym. Liczba radnych obecnych na sesji 12, głosów za 11, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 0. Stwierdzam, 1, przepraszam, 1. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.
Następny punkt. Wolne wnioski, zapytania. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pan wójt.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja tylko tutaj w tym momencie chciałbym poruszyć pewne kwestie związane ze stanem epidemiologicznym na terenie Polski. Proszę Państwa, ja powiem tylko, jakie są nasze działania z naszej strony. Tutaj przede wszystkim zgodnie z procedurami prosiłbym Państwa, tutaj za pośrednictwem skorzystam z relacji online, osoby, które przybywają z zagranicy, przede wszystkim, żeby poddały się dwutygodniowej kwarantannie. I taka prośba też do radnych, sołtysów, żeby jeżeli wiedzą, że są takie osoby, te osoby muszą naprawdę 2 tygodnie przebywać, no, muszą być odizolowane nawet od swojej rodziny. Wiadomo, to jest łańcuszek, który przekazujemy, ta epidemia się bardzo szybko roznosi. I żeby nie doprowadzić tego, chwała Bogu, na razie na terenie gminy nie mamy żadnych przypadków, są osoby w kwarantannie, ale też sygnały od mieszkańców, osoby powracające z terenów zagrożonych, no po prostu bagatelizują to sobie i przykładowo wyjeżdżają gdzieś do sklepów, jeżdżą po gminie. Takie osoby naprawdę trzeba odizolować, bo no niestety to jest jeden przypadek i za chwilę to się rozwija bardzo szybko. Tutaj z mojej strony takie właśnie spostrzeżenia. Naprawdę to, co się dzieje w tym momencie, zaczyna to rosnąć. Przewidywania ministerstwa są takie, że pod koniec tygodnia będziemy mieć już czterocyfrową liczbę. Na razie to rośnie w tempie takim może niedużym jak w porównaniu w innych krajach, ale przewidywania są całkiem inne. Apel tak samo tutaj do rodziców, do uczniów, przede wszystkim, tak jak słowa ministra, to nie są ferie, tylko to jest przerwa przymusowa. I tutaj mam kontakt z dyrektorami na terenie całej gminy. Wiem, że nauczyciele wysyłają zadania i dzieci muszą być przypilnowane, bo no nie mają nadzoru ze strony nauczycieli. Niestety rodzice będą musieli tego pilnować. Też prośba taka, bo dochodzą informacje, że rodzice wyjeżdżają sobie z dziećmi na zakupy. Ja proszę bardzo, żeby odizolować dzieci i tak samo no nie jeździły z rodzicami. Wiadomo, spacery są wskazane, ale mamy tereny piękne, gdzie możemy wyjść czy do lasu, czy na jakiś spacer, nie spotykając się przykładowo z innymi ludźmi, z sąsiadami, bo to jest bardzo ważne.
Jeżeli chodzi o tutaj jeszcze Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, już włączył się, tutaj pani jeżdżą, robią zakupy, jest parę osób starszych, przede wszystkim chrońmy seniorów, bo oni najbardziej są na to narażeni. I jeżeli ktoś z Państwa chce, z Państwa radnych, z Państwa sołtysów, a może osoby na terenie gminy wiedzą, że są takie osoby, my mamy monitoring i do tych rodzin docieramy, co wiemy o nich, ale może są jeszcze takie osoby, gdzie potrzebują pomocy. Włączmy się w wolontariat, czyli jeżeli trzeba takim osobom zrobić zakupy, podjechać, nie trzeba wchodzić do środka, zostawić na zewnątrz i pomóżmy takim osobom, bo te osoby są najbardziej zarażone. Cały czas monitorujemy, jesteśmy w kontakcie, czy to ze sztabem kryzysowym wojewody i taki monitoring na bieżąco prowadzimy. Ale tak jak powiedziałem na samym początku, proszę Państwa, samodyscyplina i odpowiedzialność. Jeżeli tego będziemy przestrzegać, to myślę, że to wszystko przetrwamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan radny.
Ile osób jest w kwarantannie na terenie gminy? Czy urząd ma takie informacje?
Na dzień dzisiejszy chyba jest to 4 rodziny, ale na pewno będzie więcej ze względu na powroty z zagranicy. Ja tutaj jeszcze chciałbym poinformować, jeżeli takie osoby, które są, też nie zgłaszają się do ośrodka zdrowia, do szpitala, tylko i wyłącznie do sanepidu w Rzeszowie w celu czy to zrobienia testu, czy...
No ja rozumiem, ale czy urząd posiada informacje o osobach, które właśnie z sanepidu właśnie, czy są objęte taką kwarantanną i należy zwrócić uwagę na to, żeby nawet też kwestia przypilnowania tej kwarantanny, czy z drugiej strony też pomoc w dostarczeniu niezbędnych środków takich no, do życia, tak?
Tutaj, jeżeli chodzi o te informacje, co pan radny tutaj pyta, na pewno taką liczbę dokładną ma policja tutaj posterunek w Dynowie.
Jeżeli no.
Też jesteśmy w stałym kontakcie i będziemy, jeżeli będzie potrzeba, będziemy pomagać. Ale też prośba o ten wolontariat, jeżeli jest taka potrzeba, to prosiłbym o pomoc, bo za chwilę to może być dużo więcej rodzin i pracowników nie ma na tyle, żeby oni wszystkich obsłużyli.
Dziękuję bardzo. Panie radny, ja rozmawiałem z panią kierownik i oni mają ci, którzy się zgłosili, mają kontakty z panami, z sołtysami w wioskach, znaczy sołectwach i na bieżąco są informowani.
Ale osoby w kwarantannie, tak?
Znaczy pomoc i kwarantanna, te, którzy się zgłosili, bo nie wszyscy, teraz dopiero będzie na pewno taki najazd, bo to przed świętami ruch. Zapewnione jest krótko, ci, którzy się zgłosili i mają informacje od sołtysów, od wioski, jest na bieżąco informowany kierownik i służba GOPS-u. No.
Bo to chyba te osoby, które wróciły przed niedzielą, przed godziną 12 w nocy w niedzielę, są w tej, tak, ale ci, którzy już wrócili przekroczyli granicę w niedzielę, już mają kwarantannę domową, ale jak wiem, gdzieś po prostu tak nie przemieszczali się po prostu w sposób niekontrolowany, powiedzmy, z granicy Niemiec w Jędrzychowicach na Podkarpacie do Dynowa, tylko zostali gdzieś tam przy granicy objęci tą
Domową, tak, domową. No to... No nie.
No panie radny, miejmy nadzieję, że tak jest, bo te osoby, które przekraczały właśnie w późniejszym czasie, tutaj właśnie są już objęte kwarantanną.
kwarantanną. Czy to tak rozumiem, czy to...
W tym momencie akurat do końca nie wiemy, jaka jest liczba, ale wiemy, że kwarantanna jest nałożona nie przez gminę, tylko z mocy prawa jest przez ministerstwo nałożone i te osoby no, nie mają wyjścia. A tym bardziej policja ma prawo do karania mandatami takich osób i to są mandaty do 5000 złotych. I mówię, to proszę o przestrzeganie, to naprawdę nie są żarty, nie wpadajmy w panikę, ale potraktujmy to poważnie.
Czy ktoś z Państwa jeszcze radnych miałby jakieś... Proszę bardzo, panie.
Ja tylko powiem tak, bo akurat ta sesja nadzwyczajna, którą ja zwołałem, proszę Państwa, takie zarzuty pod moim adresem, że w takim okresie zwołuję sesję. Proszę Państwa, tutaj chcę tylko powiedzieć, że były telefony do Państwa radnych, wszyscy Państwo radni wyrazili taką chęć, z tego co wiem, nie miały kontaktu z osobami przebywającymi za granicą i na tej podstawie, jeżeli było jakieś zagrożenie, tej sesji by nie było, ale wszyscy radni zostali poinformowani i wyrazili taką chęć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie ma więcej pytań. Zamykam. Proszę bardzo, przepraszam. Jeszcze pan.
Tutaj jeszcze tak na koniec tylko powiem o ograniczeniach pracy urzędu. Proszę Państwa, urząd nie jest całkowicie zamknięty, tylko załatwiamy sprawy ważne. Już w czwartek podjąłem taką decyzję, że zamykamy kasę ze względu, że bardzo dużo osób starszych, seniorów, gdzie nie mają dostępu do konta internetowego, do przelewów, stało w kolejce. Kolejka była bardzo długa i z tego względu też podjęliśmy taką decyzję, że zamykamy kasę. Nawet w późniejszym terminie, jeżeli to będą wpłaty po terminie, nie będziemy pobierać odsetek od tych osób. Poczekajmy, niech to wszystko minie, wtedy będzie można na spokojnie, kto nie będzie miał możliwości wpłaty, to w późniejszym terminie. Jakieś sprawy typu worki czy kody, to ograniczamy. Każdy wie, co jest dla niego ważne, czy to jest dowód osobisty, czy jakieś inne dokumenty. Tutaj takie sprawy załatwiamy po wcześniejszym umówieniu się telefonicznym. Działamy praktycznie jak każdy urząd w Polsce. Nie ma do końca jakichś wytycznych, to są nasze wytyczne, ale tutaj czy miasto Dynów, czy inne urzędy w podobny sposób działają.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie ma.
Jeszcze ja mam pytanie, jeszcze jedno, bo jeszcze taka jest kwestia, żeby formalne były rozwiązane sprawy i już kończymy, żeby, bo rozumiem, bo podjęliśmy tylko uchwałę o Ulanicy, dlaczego Dzielągowa nie, żeby później nie było też, żeby pan wójt też przedstawił taką informację, prosił, bo później będą zarzuty mieli.
Proszę bardzo. No.
Lepiej się od razu.
Chodzi panu, że jest jedna szkoła, a
Albo wycofuję, dobra, może nie, już nie będę przedłużać.
Nie ma pytania.
Nie, nie ma.
nie ma pytań. Zamykam 18. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Dynów. Dziękuję bardzo.